Korytarzem oddziału położniczego szły dwie pielęgniarki, głośno dyskutując o zachowaniu jednej z pacjentek. Zmiana dobiegała końca, co niewątpliwie ucieszyło je obie. Tylko nieprzyjemny incydent związany z jedną z rodzących kobiet wciąż nie dawał im spokoju. To się nie mieści w głowie. Porzucić własne dziecko. Od dawno nam się to nie zdarzyło. Catherine była oburzona. Megan była mniej zasadnicza i zanim potępiła kobietę, próbowała zrozumieć motywy takiej decyzji. Wiedziała, że nikt nie odwiedził pacjentki o imieniu Rachel, a to mimowolnie rodziło wiele pytań. Najprawdopodobniej kobieta rozstała się z partnerem, co z kolei mogło spowodować u niej depresję. To dziecko takie piękne, ma oczy jak koralik, buzię jak aniołek. Catherine jakby celowo dolewała oliwy do ognia. Serce Megan zamarło. Tak się złożyło, że z powodu problemów zdrowotnych sama nie mogła mieć dzieci i od dawna marzyła o adopcji. Dlatego sytuacja z Rachel była do pewnego stopnia na rękę Megan. W tym momencie w głowie dość zdesperowanej kobiety zrodziła się pewna ciekawa myśl. Zdając sobie sprawę, że Rachel zamierza porzucić własne dziecko, Megan postanowiła je przysposobić. Drugiej szansy nie będzie. Jeśli nie teraz, to kiedy? Mam już trzydzieści pięć lat, mój mąż i tak tak patrzy na mnie krzywo, a dziecko zawsze zbliża, pomyślała pielęgniarka. Kobieta czuła, że Rachel nie zmieni zdania i na pewno zostawi córkę w sierocińcu. Trzeba było działać natychmiast, a Megan rozumiała to jak nikt inny. Otwierając drzwi do sali, Rachel Morgan, pielęgniarka zebrała się na odwagę i wszystko ułożyła w głowie. Przez długie lata swojego istnienia ściany oddziału położniczego słyszały wszystko, ale ta rozmowa była wyjątkowa. Początkowo Rachel przyjęła ofertę Megan z wrogością, ale zdając sobie sprawę z prawdziwych powodów propozycji kobiety, zmieniła swój gniew na litość. Po dojściu do kompromisu pielęgniarka i rodząca przysięgły sobie, że nigdy nie wydadzą tajemnicy narodzin dziewczynki. I tak oto minęło dwadzieścia lat. W tym czasie życie bohaterów tej niesamowitej historii zmieniło się nie do poznania. Była piękna pogoda, a poranne promienie słońca zdążyły już przeniknąć do kuchni Megan Rogers. Monika, dlaczego nie jesz śniadania? Zapytała z niepokojem kobieta. Mamo, bardzo chętnie, ale muszę jechać do pracy. Mamy nowego wychowanka, będzie potrzebował pomocy w przystosowaniu się, powiedziała dziewczyna z salonu. Megan uśmiechnęła się i pokręciła głową. W głębi duszy była dumna z Moniki, która pracowała jako wychowawczyni w sierocińcu. Dla Megan córka od dawna była sensem życia. Jednocześnie była pielęgniarka nigdy nie powiedziała Monice, że jest adoptowana. Przez cały ten czas Megan desperacko próbowała zapomnieć o wydarzeniach sprzed dwudziestu lat, które miały ogromny wpływ na nią i na jej córkę.
Nigdy więcej nie widziała Rachel i nie potępiała kobiety za ten haniebny czyn. Po śmierci męża na wylew pięć lat temu byłą pielęgniarkę interesowało tylko szczęście ukochanej córki. Wiedziała, że Monika ma nowego chłopaka, w którym naprawdę się zakochała. Od córki Megan dowiedziała się, że David pochodził z zamożnej rodziny. Jego ojciec był bogatym biznesmenem, który dorobił się fortuny na nieruchomościach. W głębi duszy Megan miała wątpliwości co do stosowności takiego związku. Ze względu na swój wiek i doświadczenie życiowe wiedziała, że najczęściej osoby bogate szukają pary w swoim najbliższym otoczeniu. Ona i jej córka nie mogły jednak pochwalić się pokaźną sumą na koncie ani własnym biznesem. Gdy Monika postanowiła zostać wychowawczynią w domu dziecka, Megan nie sprzeciwiała się temu i wspierała córkę w jej chęci pomocy ludziom. Megan bardzo kochała dzieci, a wybór zawodowy córki nie wydawał jej się czymś niezwykłym. Z radością słuchała opowieści Moniki o tym, z jak cudownymi dziećmi miała do czynienia. Teraz Megan nie zatrzymywała córki, która spieszyła się do pracy, gdzie czekał na nią nowy wychowanek. Gdy tylko Monika przekroczyła próg sierocińca, dyżurna pielęgniarka natychmiast do niej podeszła. Pani Rogers, zbadaliśmy chłopca, który trafił do nas zeszłej nocy. Patrząc w oczy pielęgniarki, Monika zdała sobie sprawę, że to tylko wstęp. Billy ma wadę serca, pilnie potrzebuje operacji, kontynuowała kobieta. Jej słowa zaskoczyły Monikę do głębi, dlatego zapytała, już w wieku sześciu lat? Przeglądając wyniki badań, dziewczyna zdała sobie sprawę, że nie mogło być mowy o pomyłce. Prawdę mówiąc, Monika wiedziała, że takie dolegliwości mogą objawiać się w każdym wieku. Z dokumentów Billy'ego dowiedziała się, że jego rodzice zginęli w wypadku samochodowym. Od podobnego losu dziecko uratował tylko fakt, że w tym momencie był w przedszkolu. Teraz po stracie najbliższych chłopiec znalazł się w murach sierocińca, gdzie wszystko wydawało mu się wrogie i obce. Z niewiadomego powodu od pierwszych minut znajomości Megan poczuła szczerą sympatię do tego chłopca. Mały Billy był bardzo mądry, ponad swój wiek. Nie miał jeszcze zachowań charakterystycznych dla włóczęgów i patologii. Monika wiedziała, że w sierocińcu chłopcu będzie bardzo ciężko. Statystyki pokazywały, że dzieci najlepiej znoszą takie zmiany w okresie niemowlęcym. Billy czuł się nieswojo, zachowywał się jak dzikie zwierzę uciekające przed polowaniem. W pewnym momencie Monika przyłapała się na myśleniu, że chciałaby adoptować tego chłopca. Była prawie w stu procentach pewna, że uda jej się przekonać do tego pomysłu narzeczonego Davida i jego matkę. Jak można było się spodziewać, współpracownicy Moniki potępili jej decyzję.
Cudze dziecko i w dodatku chore? Narobisz sobie problemów, mówiły pielęgniarki. Monika postawiła na swoim i kiedy oznajmiła Davidowi i matce, była pewna ich wsparcia i zrozumienia w tej sytuacji. Megan przyjęła decyzję córki z pokorą. Ona sama kiedyś podjęła się adopcji. Właśnie dlatego po prostu nie miała prawa krytykować wyboru swojej córki. David początkowo się wahał, a potem zgodził. Będąc miłym facetem, podobnie jak Monika, kochał dzieci. Dobrze, adoptujmy Billy'ego, a potem postaramy się o własne dziecko, powiedział. Dziękuję, kochanie. Wiedziałam, że mnie zrozumiesz, a nie osądzisz, odparła Monika. Spotykali się od około sześciu miesięcy i byli zdeterminowani, by wziąć ślub. David i Monika nie poznali w tym czasie swoich rodziców. Po części było to spowodowane obciążeniem pracą, a po części niechęcią rodziców do spotkań z drugą stroną. Megan nie lubiła bogaczy, dlatego nie miała ochoty spotykać się z rodziną Davida przed ślubem. Tymczasem rodzice Davida byli zapracowanymi ludźmi, cenili sobie każdą wolną chwilę. Jak się okazało, przed objęciem opieki nad Billym młodzi ludzie musieli wziąć ślub, aby chłopiec zyskał pełnoprawną rodzinę. Takie warunki stawiało kierownictwo sierocińca. W ten sposób kwestia terminu ślubu rozwiązała się sama. Przygotowania do uroczystości trwały około miesiąca. Niemal wszystkie wydatki z nią związane ponosili rodzice Davida. Megan nie mogła pochwalić się takimi dochodami jak oni, ale mimo to przygotowała prezent dla nowożeńców. Kochała swoją córkę całym sercem i była gotowa zaakceptować każdy jej wybór. Jednocześnie kobieta nigdy nie powiedziała Monice, że ta była adoptowana. Rodzice nowożeńców mieli spotkać się dopiero na weselu, które postanowiono zorganizować w jednej z najlepszych restauracji w mieście. To tam Megan po raz pierwszy zobaczyła rodziców Davida. Znała osobiście tylko pana młodego, bo jej córka wielokrotnie przyprowadzała go do domu. Ojca i matkę Davida zobaczyła po raz pierwszy. Twarz matki pana młodego wydawała się jej znajoma. Podchodząc bliżej, aż się skrzywiła. Nie, to niemożliwe, blednąc szepnęła kobieta. W tym momencie podeszła do niej zdenerwowana Monika. Mamo, co się dzieje? Kobieta, jakby nie słysząc słów córki, spojrzała na stojącą przed nią Rachel, która dwadzieścia lat temu porzuciła własne dziecko. Musimy porozmawiać, kochanie, rzuciła Megan drżącym głosem i biorąc pannę młodą za rękę, wzięła ją na stronę. Przede wszystkim kobieta bała się, że Monika i David może to być rodzeństwo.
Oczywiście czas na tę poważną rozmowę nie był odpowiedni, ale z drugiej strony nie można było zwlekać. Megan czuła, że może zdarzyć się coś nieodwracalnego, dlatego opowiedziała córce o tym, co wydarzyło się dwadzieścia lat temu. Stwierdzenie, że Monika była w szoku, byłoby niedopowiedzeniem. Dziewczyna początkowo uznała, że to tylko żart, ale kiedy zobaczyła zapłakane oczy matki, zrozumiała, że nie było w tym nic śmiesznego. W tym czasie Rachel poczuła się bardzo nieswojo. Domyślała się, że narzeczona Davida to jej własna córka. Przez ten czas wiele się zmieniło w życiu Rachel, dlatego bardzo krępowało ją patrzenie w oczy mężczyzny, którego zdradziła wiele lat temu. Najciekawsze było dopiero przed nimi. Gdy Monika dowiedziała się, kim jest jej biologiczna matka, na chwilę dosłownie odebrało jej mowę. Potem weszła na scenę i wzięła do ręki mikrofon. Droga mamo, co powinniśmy teraz zrobić? David i ja jesteśmy rodzeństwem, prawda? Zapytała Monika, otrząsając się z początkowego szoku. Z oczu Rachel popłynęły łzy. Mało kto wiedział, że przez cały ten czas myślała tylko o swojej córce, którą porzuciła wiele lat temu. Rachel wiedziała jednak, że nie ma odwrotu i nigdy nie odzyska już Moniki. Spóźniona skrucha zjadała ją od środka, pozbawiając spokoju i duchowego komfortu. To, co powiedziała Monika, okazało się jednak nieprawdą. Mylisz się, kochanie. David nie jest moim synem. Wiele lat temu wyszłam za mąż za mężczyznę, który miał już syna z pierwszego małżeństwa. Przyjęłam go jak własnego i wychowywałam przez te lata, powiedziała Rachel drżącym z emocji głosem. Teraz w szoku był David, który nie miał pojęcia, że Rachel nie jest jego biologiczną matką. Jak na ironię, rodzinny splot najróżniejszych tajemnic rozwikłał się dopiero na ślubie dwojga zakochanych w sobie ludzi. Najważniejsze jednak, że nie wydarzyło się nic nieodwracalnego. W rzeczywistości David i Monika nie byli krewnymi, więc bez cienia wątpliwości mogli się pobrać. Na początku Megan i Rachel żywiły do siebie urazę, ale potem wybaczyły sobie dawne krzywdy i nawet zaczęły rozmawiać. Nie przestając płakać, Rachel oczywiście żałowała, że dwadzieścia lat temu popełniła tak haniebny czyn. Gdy uroczysta część imprezy dobiegła końca, Rachel podeszła do Moniki i ją przytuliła. Kobieta doskonale zdawała sobie sprawę, że nigdy nie będzie jej matką. W rzeczywistości cieszyła się jednak, że będzie mogła teraz widywać się z córką znacznie częściej.
Potem David i Monika, zgodnie z obietnicą, adoptowali małego Billy'ego. Dzięki szybkiej operacji chłopiec wyzdrowiał, co nie mogło nie ucieszyć jego przybranych rodziców. Rok później Monika urodziła piękną córeczkę, którą nazwała Rachel, na cześć swojej biologicznej matki. Rodziny Morganów i Rogersów tak postanowiły rozwiązać tajemnicę, która ciągnęła się przez całe dwadzieścia lat. My natomiast jesteśmy pewni, że czeka ich jeszcze wiele przyjemnych chwil, o których zwykle rozmawia się potem przy rodzinnym stole lub opowiada wnukom przy płonącym kominku w te długie jesienne wieczory.